Dzisiaj przedstawię model kartonowy wydawnictwa W A K. Jest to w ogóle wydawnictwo, no, trochę ostrości. Jest to wydawnictwo W A K Przemysław Bogusz. Tutaj widzimy tył. Tylna okładka prezentuje numerację budowy okrętu. Co gdzie jak wkleić. To już jest gotowy. Tutaj mamy okładkę główną. Jest to wydanie z tego roku. Dokładnie numer dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tutaj mi ucieka ostrość. O R P WICHER i to jest właśnie wersja tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. I dlatego tego właśnie chcę skleić sobie do tej dioramy. Ale dopiero jak będę miał, tam jeszcze muszę lakier podać. O R P WICHER wersja tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. I taką właśnie też wybuchy też u mnie będą zrobione na tej dioramie. Tutaj tradycyjnie zawsze jest po okładce mamy historię modelu. Tutaj mamy ją w języku polskim, mamy też w języku angielskim. I opis budowy. Ja już powycinałem, bo mam przygotowane. Tutaj mam y, poszycie y, szkieletu. Szkielet, poszycie tutaj dolne zrobić. Numeracja, kilkanaście rysunków pomocniczych, jak tutaj co dokładnie skleić. A to zostaw otwarte. No tutaj mam <clears throat> szkielet mam wycięty inaczej, bo oryginalnie powinien być topór rozwalony na dwie części, ale ja to zrobiłem tak, ponieważ ja go robię w wersji <clears throat> do linii wodnej, dlatego ten szkielet będzie u mnie trochę inaczej klejony. A to musiałem sobie wyciąć, już podkleić na tekturę, bo on będzie tutaj stał, ten wicher, i dlatego jeszcze musiałem przygotować, odmalować, żeby tam mi tam nie zakleić. On tu będzie w ogóle stał. To mam przygotowane. Kolejnymi częściami to mam już przygotowane. Tutaj mamy yy, pokład i takie części ja sobie przygotowałem już do wycinania. Tutaj mamy burty. Widzimy, nie ma tej litery W, jak było w latach trzydzieści dwa trzydzieści pięć.
O, znaczy nie, trzydzieści pięć, tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, tak, bo w trzydziestym ósmym dopiero była zmiana regulaminu i w trzydziestym ósmym tą literę W zamalowano, także to było trzydzieści chyba dwa albo trzy do trzydzieści osiem. Bo trzydzieści osiem aż do wybuchu wojny to już tej litery W nie było. Tutaj widzimy, części są bardzo drobniutkie, bardzo malutkie. No ale już kleiłem, także jest. Tutaj są części, można powiedzieć, jeszcze drobniejsze niektóre. Tutaj są części nadbudówki. Tutaj mamy części łodzie, jak widzimy, działa, torpedy. Tutaj mamy te żurawiki na łodzie. <clears throat> Tu mamy część nadbudówki, chyba to będzie rufowa, na bank rufowa. Tutaj mamy poszycie dna, które ja kleił nie będę, a że to jest tektura, to mi się przyda na podklejenie innych części, ale ja tego kleił nie będę. Tak samo tutaj mamy fajną podstawkę do modelu. Jakby ktoś kleił w całości model na podstawce, to jak najbardziej, ale ja tego nie będę kleił, bo jak wiecie, ja robię tylko dioramy, będę robił tylko dioramy i ta tekturka też mi się przyda na podklejenie części. Tak odwrotnie sobie obrócę, nie? Tam gdzie białe i podkleimy części. O, to mi będzie niepotrzebne w ogóle. Tutaj mamy rysunki, co jak zrobić. Tutaj mamy wzór, jak zrobić z drutu maszt. Tutaj części, jakie trzeba, szablony są w ogóle, jak zrobić z drutu. Tutaj widzimy, jak zrobić działo główne. Nadbudówka to jest chyba rufowa. Tak, to będzie nadbudówka rufowa. Tak, nawet piszę nadbudówka rufowa, no. Tutaj mamy części, yy, które trzeba podkreślić na tekturę, bo to jest zwykła, to nie jest tektura, tylko kartka zwykła. Tu mamy szkielet. Jak ja nie będę robił właśnie tego poszycia dennego, dlatego u mnie będzie to odwrotnie, że ja nie będę wkładał w to, czyli jak tutaj jest tą część, to ja to powinienem przeciąć, ja to miałem, powinienem włożyć te, ale że u mnie tą górną część wytnę, to ja będę po prostu to nakładał na to. I to będę potem środek tutaj włożę, który będzie po prostu, no ja muszę jakoś to, aha, no, będzie u mnie w ogóle to odwrotnie, nie? Ponieważ jak powiedziałem, ja będę robił do linii wodnej, to muszę to jakoś inaczej wykombinować i inaczej te wręgi powkładać, tak? To są tak zwane wręgi, się to mówi.
Także ja to zrobię inaczej. Także na pewno mi się uda, bo to trzeba. Powkładam sobie, a tu mamy wręgi właśnie te. To, że po prostu u mnie to będzie inaczej, nie? Że nie będę. To se wkleję, też tak wytnę, tak powinno być. I te części sobie powkładam od góry na ten. Tylko że będę musiał to trochę inaczej zrobić, żeby to mi fajnie pasowało, ale dam radę. Bo będę robił właśnie do linii wodnej. I tutaj mamy kilkanaście rysunków, kilka rysunków właśnie, jak zrobić kominy i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te części. Także nabudówka dziobowa. Tutaj to właśnie z drucików, te co tam pokazywałem szablony, jak łódkę zrobić. Łódeczkę, to wszystko właśnie jest elegancko pokazane. Także wiadomo, że ten model będzie dłużej klejony niż okręt podwodny. Ma kilkanaście razy więcej części niż okręt podwodny. No i trzeba będzie robić pomału, dokładnie, żeby okręt pięknie wyszedł. Okręt niszczyciel, nazywany był wcześniej kontrtorpedowiec. Potem się, potem właśnie została nazwa niszczyciel, ale pierwsze nazwy to były, były właśnie nazwy kontrtorpedowiec. I to jest właśnie skala jeden dwieście, tak jak wspomniałem. To jest właśnie te flagi, bo to jest właśnie pokazane, w jakich językach jest instrukcja polskiej, brytyjskiej, O R P WICHER, wydawnictwo W A K. I o ten. I będziemy kleić model kartonowy taki właśnie. No to dobra, no to przedstawiłem model, który za niedługo się będę za niego brał. Tu jeszcze z tyłu jest rysunek poglądowy, taki główny. Rzut z boku, rzut z góry, z lotu ptaka na części. I taki model będzie właśnie na tej dioramie. To będzie ładniej, to może wyglądało, jak będzie lakier, podwójny lakier. To, że będzie się bardziej świeciło, będzie bardziej to takie morskie. Ja czyli płynąłem sobie statkiem na Helu wycieczkowym, specjalnie sobie taki godzinny rejs opłaciłem i patrzyłem właśnie, jak wygląda morze, także więcej wchodziło w kolor zieleni niż w kolor niebieski, tak. Także w ogóle modelarze robią albo w kolorze zielonym, albo też błękitnym. Ale patrzyłem, przyglądałem się specjalnie właśnie i nie, bardziej właśnie pod zielony kolor podchodziło może takie jak zrobiłem niż niebieskie. No ale orzeł będzie piękny. Jest wszystko ładnie, pięknie. Skończony jest. To, że fajnie to wygląda. Ale jak będzie skończone, to będzie pięknie się prezentować.
No potem jeszcze przedstawię w innym numerze, bo mam jeszcze jeden model, który będę kleił. Potem go przedstawię, to będzie burza. A idzie do mnie jeszcze, zamówiona jest błyskawica, wersja powojenna. I też przedstawię właśnie zeszyty z częściami, jak tu w środku wszystko jest. Dobra, to na razie, hej.